Cześć. Dlaczego warto wziąć udział w kursie Florystyka żałobna i ofiarna? Dlaczego warto się tego uczyć, skoro niby zawsze już wszystko o tym wiemy? Myślę, że to może Cię zachęcić. Będzie wiele symboliki i wiele treści, które możemy przekazać kwiatami. Będzie dużo znaczeń kompozycyjnych, zależności takich designerskich. Będziemy mówić o kolorze, będę opowiadać o podstawach kompozycji, będę pomagać Ci zrozumieć, jak pięknie można pożegnać kwiatami odchodzącą osobę, jak pięknie można wyrazić uczucia i co nam w tym może pomóc, bo kwiaty niosą w sobie przemijanie. One przemijają z godziny na godzinę niektóre, a niektóre z dnia na dzień. One niosą w sobie przemijanie i nam to bardzo pięknie obrazują i my to możemy wykorzystać też w takich kompozycjach. Wytłumaczę, czym różni się florystyka żałobna od florystyki ofiarnej. Nie będę używała słowa funeralna. Wytłumaczę to na kursie, dlaczego. Na pewno pokażę, jak robić wieńce i jak dekorować różne inne elementy pogrzebu, ale też pokażę, jakie kwiaty można wysłać na kondolencje, a jakie kwiaty złożyć na cmentarzu, tak żeby pokazać to, że na kimś nam zależy, że za kimś tęsknimy, że coś chcemy powiedzieć. To będzie taki kurs trochę nostalgiczny, trochę wspomnieniowy, ale też bardzo, bardzo poważny i bardzo profesjonalny. Będzie dużo ciekawych technik i znajomości, jak to zrobić dobrze, jak pokazać dobre rzemiosło i jak porządnie układać wiązanki żałobne.